Cześć, pierwsza szczoteczka to Sarmocares S100 z oryginalną końcówką dostarczoną w pudełku. Tutaj mamy szczoteczkę Xiaomi z nałożoną końcówką od S100. Myłem tym nawet zęby, daje radę. W sytuacji awaryjnej można się i taką posiłkować. Z tą końcówką jakoś głośniej. Ok, założymy oryginalną. Też głośno. Sporo bardziej, dużo bardziej rozpryskuje wodę. I tak przyglądając się, to bardziej lata na boki, szaleje. Okay. No i teraz mamy takiego rarytaska jak szczoteczkę za jakieś 250 zł. Lata jeszcze bardziej niż Xiaomi. No i zgodnie ze specyfikacją tak powinno być.
Ta mam wrażenie, że bardziej rozpryskuje wodę na boki, a Xiaomi bardziej do przodu. Każda z nich ma inny dźwięk. No dobra, ta jest na pewno najlżejsza, S100. Nie ważyłem ich, ale czy to ma jakieś znaczenie? Dla mnie chyba żadnego. Chyba że ktoś podróżuje i każde parę gram jest ważne. No dobra, a teraz tak wyglądają dodatkowe, zapasowe pudełeczko od Soocasa X3. Trochę się pochlapało, ma hologram, kod QR, a w środku tak zapakowane hermetycznie dwie końcóweczki. A od Soocasa S100 takie malutkie, bez bajerów, bez niczego. Ja sobie wybrałem 5 czarnych i 5 białych. No i tak przykładając do oryginału, to tak troszeczkę się mniej błyszczy, odcień taki no nie czarny. Jest taka piękna czerń, troszeczkę inna, ale innych różnic nie widzę. Nie ma co się tutaj rozwodzić, jest identyczna, jeśli chodzi o włosie. Myślę, że to jest taki oryginał za taką cenę po prostu. No to